Witam Was w drugim odcinku z serii Pierdolony motor W F M. Dzisiaj rozbieramy silnik, który był wyremontowany, ale przez utlenienie karterów kurwa cieknie na połówkach i wypierdoliło uszczelkę. Strasznie mi się łapy telepią, bo jest zimno. Za co z góry przepraszam. Postaram się to dosyć szybko ogarnąć. Tak wygląda nasz pacjent. No i co, lecimy. Oczywiście kurwa pierdolony motor W F M musi stać na kracie po jabolu, bo sam się kurwa nie utrzyma tak, że z niego olej spuścić. No kurwa, kto to wymyślił? Jebane S trzydzieści cztery, jeszcze ciężko mi się kurwa ten telefon trzyma. Koleboczcie, bo to pięć C kurwa iPhone nagrywa. Silnik już wyleciał z ramy. Stoi sobie tutaj, zaraz go będziemy jebać. A tutaj motor W F M trzeba przestawić. Tak to wszystko tutaj jest git. Poza jednym małym kurwa szczegółem, którego jakimś cudem nie dopatrzyłem. Tu jest tak wyżarte, że aż spierdala stąd ciśnienie kurwa z komory korbowej. No i co? Trzeba będzie to zawieźć do spawania. Silnik zaraz rozpołowimy i chuj. Jazda kurwa. Tylko świry są coś warte. No i co generalnie mogę powiedzieć o tym, co tutaj mamy. No kartery do spawania. No wal można w sumie poprawić gwint. Chyba to dam tokarzowi. Z kilku ciekawych rzeczy to jeszcze co? Tak to nic za ciekawego, bo reszta była git. Skrzynia super. Tłok cylinder też super. No a co z tego jak kurwa. Kartery do dupy i spierdala ciśnienie.